Oli, to jest ostatni odcinek na tym kanale ze Stumble Guysa. Wiem, ktoś może się zdziwić, jak ktoś lubi. I nie bez przyczyny mam akurat tego skina, bo już wszystko wam wyjaśnię. Jedyne, co będzie się tutaj pojawiać, to budowanie mapy. Ale jak skończymy budować tą mapę, którą teraz budujemy, to na... to będzie ona już gdzie indziej, następna mapa. Ale to zaraz się dowiecie. Co? Lajka. I też w ogóle mamy event dwa tysiące dwadzieścia cztery. Więc git. I widzowie, po-, wyjaśnię wam to wszystko. Zagra-, zagrajmy sobie tutaj popularniejsze gry. I o, akurat się tak złożyło, że akurat zmienię, postanowiłem to zmienić na, na nowy rok, tą zmianę. I to, że ta zmiana polega na tym, że tutaj już na tym kanale nie będzie Stumble Guysa, bo będzie on na kanale Oliver Gamer Stumble Guys. Pod starą nazwą Oliver Gamer dwa. Ale teraz to jest nowa, to jest nowy kanał. Od razu wstawię tutaj odcinek i postaram się jak najczęściej tam wrzucać odcinki. Wiem, że nie było ostatnio tam, no, że nie było przez długi czas tam aktywo-, aktywności. Więc no co? Więc może się, może ktoś się ucieszy, że będzie więcej Stumble Guysa. Napiszcie swoje, y, czy waszym zdaniem to jest fajna zmiana, czy nie. No i co? Ten pom-, ten pomysł mi podrzucił mój kolega. Właśnie to jest taki trochę odcinek taki trochę ważny, jak chodzi o jak ktoś lubi Stumble Guysa. I właśnie dlatego dałem tego skina, założyłem, bo no po pierwsze ten skin jest na okładce tego kanału, dru-, y, no tego Stumble Guysowego. No i to jest taki skin, którego na przykład dropnąłem na odcinku, właśnie na pier-, jeden, jednym z pierwszych openingów na tym, na tym kanale. No i to jest taki skin dla mnie sentymentalny, bo przez długi czas, bardzo długo nim grałem. Wiem, masło maślane, ale przez długi czas grałem nim po prostu. To był taki skin, który się kojarzył trochę już ze mną. Ja też sobie trochę z tego cisnąłem bekę, że wiecie. Ale ten skin jest właśnie na tym kanale. W opisie będziecie mieli go oznaczonego. Subskrybujcie, żeby nie przegapić więcej filmów. I jak chodzi, jak jest to z budowaniem mapy. Budowanie mapy będzie jeszcze ta mapa, będzie na tym kanale, ale już następne mapy, jak będziemy jakieś budować, już będą na nowym kanale, na kanale, który już istnieje. Więc co? Zachęcam was do wbijania na tamten kanał, jak lubicie Stumble Guysa.
Taką postanowiłem zrobić zmianę, bo kolega mi podrzucił ten pomysł, ale nie musiałem go robić, ale sobie pomyślałam, kurczę, to może być fajne. Dlatego, że ten skin i te kroki się jakby, no mi kojarzą się ze mną, to właśnie dlatego dałem te kroki sobie teraz założyłem i właśnie będę grał głównie tym skinem. Więc jak ktoś, jak ktoś grał wtedy, jak był ten, oglądał mnie, jak zrobiłem ten opening, to niech napisze opening. W komentarzu będę, będę przypinał. I w ogóle jak chcecie dostać serduszko ode mnie, to po prostu napiszę coś miłego. Bo ja za- zawsze serduszkuję miłe komentarze. Jak chcecie ze mną kiedyś zagrać, to wchodźcie w informacje i tam macie link do mojego kanału, na mojego Discorda. Dołączacie też do naszego serwera nagrywkowego Gamerze Oliwiera. Polecam, bo może kiedyś będziecie na nagrywkach. Raczej... Ach, kurczę, odpadłem. Raczej nie ze Stumbla, ale no wiecie. To będzie taki trochę krótszy film. Jest taka duża informacja. No i co? Przepraszam, że jakby nie było... Przepraszam was, że nie było... Jak to można powiedzieć? Że nie było długi czas filmów na tym kanale. No, no na tym kanale też w ogóle wbiję ten będzie odcinek dzisiaj albo jutro z Fortnite'a, ale trochę gorszej jakości, ale możecie też obczaić. I co, lecimy dalej, podbierajmy sobie misję. O, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, bo mamy te takie okularki, gdzie mogli sobie raz, dwa razy chyba zakręcić nowym kołem. Więc fajnie. Widzowie, niedługo będzie... Jest szansa, że będzie live sylwestrowy, yy, gdzie będziemy puszczać fajerwerki z moją rodzinką. Więc co, u Sokora raczej będzie live właśnie z gierek, u niej będzie z fajerwerek, ale nie wiem, czy będzie mój głos. Dam wam jakąś muzykę w tle.
Live będzie zapisany. Więc co, możecie, jak na przykład nie puszczacie fajerwerek, bo na przykład no po prostu nie możecie puszczać, to możecie wbić na mojego live'a. No i oglądać fajerwerki. Więc nie zdziwcie się, że live będzie około no godzinie zerowej jakoś tak. Odpalę go parę minut przed Nowym Rokiem. O, możemy sobie znowu zakręcić. Okej, widzowie, już tutaj lecimy. Kręcimy, kręć, kręć, kręć. Jest. Ej, fajny jest ten skin. Może nawet będę grał na tym evencie trochę więcej. Zagrajmy sobie jakiś turniej. To jest za dziesięć. To gramy Legendary Block Dash. Block Dash. Tak widzowie, jak ktoś nie lubi Stumble Guysa, piszcie w komentarzach, jak zwykle was proszę, czyli żebyście pisali, jakie gry lubicie, to będę je nagrywał. W przyszłości będzie trochę więcej Mario. Sobie jak będę miał już tysiąc subów, to zrobimy takiego live'a ze Stumble Guys, jak będziemy grać z widzami. A teraz na razie, bo to działa tak, że jak macie kanał na YouTubie, to możecie robić live'y. Dopiero od chyba stu subów, od stu pięćdziesięciu możecie robić z kamerki, a na przykład z ekranu możecie dopiero od tysiaka chyba. Kurczę, spadłem. No to jest bez sensu cały czas. Moim zdaniem to jest bez sensu, że jakby legendary, że Block Dash Legendary dalej nie jest jakby w grupach. Nie rozumiem jakby, dlaczego nie mogliby już tego dać do grup. Naprawdę. Może już coś dali nowego.
Nie. Możecie mnie teraz zapraszać. Co, może wspomnienie z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dla mnie to był bardzo dobry rok, jak chodzi na przykład o YouTube'a. Wbiliśmy dwieście subów. Wbiliśmy sto subów w tym roku. Następny rok będzie jeszcze lepszy, bo będzie nagrywania. Więc następny rok naprawdę będzie mocny. Zbieram teraz sobie na ten. Na pewną rzecz. O nie, ale w sumie nie jest ta mapa aż taka zła. Ja tam na przykład lubię w miarę tą mapę. Ale laguje. Laguje i to w ciul. Ale szczerze, jak chodzi o Barbie, w samych na przykład lalek to jak chłopak. Ale ta gra szczerze jest nie najgorsza. Ciekawe, czy dalej nie jest naprawiony ten błąd. Nie wiem. Następny za piłkę. Tak, zgadłem. Co jest? No właśnie, to był taki błąd. Dalej go nie naprawili. Nie spodziewałem się, że go nie naprawili dalej. Myślałem, że, po, że jak w becie był ten błąd, to myślałem, że oni już go naprawili. Jak widać, dalej nie naprawili. Pum, bananek. Pamiętam, jak banan, wsz- jak banan wszedł do gry. Właśnie wtedy też weszedł na przykład ten skin, którym teraz gram. Czajcie, jakby zrobili jakąś nareszcie grę drużynową, ale jakąś fajną drużynową, bo no piłka nożna i to by kiedy ktoś ostatni raz grał w tę mapę, na serio. I ktoś ogląda ten film dalej, to napiszcie w komentarzu, kiedy ostatni raz graliście w te takie gry drużynowe. Bo ja kur... nie wiem, kiedy ostatni raz.
Pamiętam, jak pierwszy raz weszło wydarzenie do gry. To był Laser Dash. Albo, albo, albo Block Dash? Nie pamiętam już. Przechodzimy! Powiem wam, widzowie, historię. Ja sobie otwieram telefon, bo chciałem nagrać film. A tu padę tu i mam dwie dychy. Pewnie niedawno je tam wsadziłem, ale zapomniałem o tym. Bum! Dwa hity na raz. Dwie pieczenie na jednym ogniu. O nie, ja go złapałem! Jimmy like a... Tego nigdy nie można mieć. Pff, leżysz. O kurde! Evacuation. Evacuation. Mam bałem. S dwa. Ej, co jest? Jak to zapiernicza? Kogoś z nich rzuciłem. Nie, tego delfina nie zrzuciłem. Ale tutaj tą babkę na dole zrzuciłem. Pamiętam, jak raz weszło. O! Block Dash Endless. Myślę, że możemy tutaj chwilę pograć. Z czternaście dwadzieścia trzy. Zobaczymy, na kiedy odpadniemy. Jak będziemy się emotkować, to niedługo. Jakby widzowie, jakbyście chcieli zmienić za darmo nazwę, to po prostu usuwacie Stumbla, pobieracie Stuna, Stumbla i macie za darmo zmianę, zmianą nazwy i nie, nie usunie wam się konto. Jedynie nie będziecie mieli założenia emotek i skinów, ale dalej będziecie je mieli. Więc co polecam, taki triczek ode mnie. Na przykład jak ktoś miał betę i teraz się przełączył na zwykłe, to no właśnie na przykład na, na przykład ma właśnie ma darmową zmianę nazwy. O! Walnąłem go w powietrzu. O, to jest Polak. Ma flagę Polski. Kroki. To są prawdziwi. Ja mam tęczę. Fajnie. Typek mnie zablokował.
Pamiętam taką pewną akcję z odcinka, gdzie lecieliśmy sobie, właśnie graliśmy w wyzwanie blockdashowe, lecieliśmy sobie i bam, bam, nagle kurde, zderzyłem się z kimś, jak był ten taki wa- labirynt, to się od niego odbiłem i bam, strz- z- zderzyłem się z takim typkiem i on mnie wypchnął, a- wypchnął, a on sobie sejwował. Rozumiecie to? Jakby bez sensu. Szczerze, słabe są te skiny. Jedynie ten taki legendarny jest spoko, a reszta to takie słabe. Mamy sześćdziesiąt pięć. Banan. Kto pamięta, jak wyszedł banan do pierwszy raz w aktualizacji? Wtedy wyszedł banan i ten skin, którym ja teraz gram. Kurde. sto pięć mi na nim brakuje. Eris. Eris? I to. I co widzowie, wchodźcie w opis, tam będziecie mieli ten kanał nowy. Jakby to nie jest nowy kanał, tylko no kanał Stumble Guysowy. I co, widzimy się już w kolejnym odcinku Stumble Guys na nowym kanalu, kanale.